piątego lipca cały świat obiegły zdjęcia czy nagrania z tego, jak Jamal Musiala doznał kontuzji po starciu z Gianluigim Donnarummą. Jest już oficjalny komunikat Bayernu w tym temacie. Jamal Musiala doznał poważnego urazu w ćwierćfinale klubowych Mistrzostw Świata podczas meczu Bayernu z Paris Saint-Germain. Musiał zostać zmieniony w przerwie. Badania przeprowadzone przez lekarzy mistrzów Niemiec wykazały u ofensywnego pomocnika złamanie kości strzałkowej na skutek zwichnięcia stawu skokowego. dwudziestodwulatek w niedzielny poranek przyleciał, przyleciał z Orlando do Monachium i wkrótce przejdzie operację. No jest to przynajmniej parumiesięczna absencja, w związku z tym też warto wspomnieć, że to będzie nowe wyzwanie dla Jamala Musiali. To nie jest piłkarz, który wcześniej byłby jakoś łamliwy. Większość jego urazów do tej pory em, nie było poważnych. No cóż, na pewno bardzo poważne osłabienie dla Bayernu. Musiala, wiadomo, e, możliwe, że największy talent, e, czy najefektowniejszy po prostu, bo już dwudziestodwulatek to niekoniecznie talent, e, po prostu dojrzały piłkarz już powoli. No, mega jakość, tak, obok Wirtza absolutny reprezentacji Niemiec fundament. No szkoda. Hmm, oczywiście to nie jest tak, że kariera się tutaj zakończyła, że już niczego nie osiągnie. Wyzdrowieje. Pozostaje pytanie, czy wróci silniejszy. Bardzo mocno trzymam za to kciuki. Nie lubię Bayernu, ale lubię Musialę bardzo mocno. Jest to piłkarz, którego oglądanie jest czystą przyjemnością. I cóż, lubię czerpać przyjemność z oglądania piłki, dlatego animo Jamal, życzę Ci jak najszybciej, jak najszybszej, jak najpełniejszej i jak najmniej trudnej rehabilitacji.